Okej, ja bym tak zostawił.
Jak wyglądam?
Słuchaj, za chwilę pokażę ci lustro, ale zanim to zrobię, to uprzedzam, ja nie jestem zawodowym chirurgiem plastykiem.
Wszystko jedno, dawaj lustro.
I, i za nic nie kazałem ci płacić, choć specjalista wziąłby od ciebie kupę kasiory.
Daj lustro!
Dobra, ale pamiętaj, że sam o to prosiłeś.
E, teraz jest cudownie.
A! Do sali gimnastycznej!
Do sali gimnastycznej!
Czekaj, przecież dopiero druga. Mamy jeszcze godzinę.
Serio? Zwykle ja się spóźniałem. Hmm. Słuchaj, to wszystko jest jakieś podejrzane.
Coś strasznego zaraz się stanie, tak?
Ktoś chce zniszczyć moją szansę na dobre zdjęcie. Wyraźnie to czuję.
Komu by na tym zależało?
Eee, zapłacisz mi za to upokorzenie, Gumballu Wattersonie. Jest!
E, papier na makulaturę, proszę.
Wolę go zjeść.
Nie wiem, kto mi może źle życzyć, ale to jest najgorsze, skoro nikt nie przychodzi mi do głowy. To może być dosłownie każdy.
Tak, oczywiście.
Trochę się boję, a ty nie?
Jeszcze jak? Na tej twarzy tego nie widać. Chyba już nic nam nie grozi.
A, uważaj, jakaś maszkara czai się koło ciebie.
E, gdzie?
Akurat nie do ciebie mówił.
Wiej, zagryzie cię!
A, o czym on gada? Gdzie to jest?
Nic ci nie grozi, zaufaj mi.
Zaraz, zaraz. On myśli, że ty jesteś maszkarą.
Tak, jestem maszkarą.
<laughs>
Czemu się tak denerwuję?
Przez to buczenie.
Jakie buczenie?
Takie, które w horrorach mówi, że coś złego się wydarzy. Znaczy to!
Uciekaj, to Tina!
Mama, mama, mamo.
Co się dzieje z tym światłem?
Nie wiem! Biegnij szybciej! Gdzie ona jest?
Nie jęcz tak, musisz być bardziej rozciągnięta, jeśli chcesz być cheerleaderką.
Hmm, myślałem, że szykuje się masakra.
Tak, ale ze światłem coś jest nie tak.
Noc, dzień, noc, dzień, noc, dzień. <laughs>
Hmm, chyba już nic nie zepsuje mi sesji zdjęciowej.
Naprawdę nie wiem, czego się obawiałem. To tylko fotka.
O rany, to koniec! Widziałeś? Idzie po nas, uśmiecha się, ukrywa wściekłość.
Tak, chce nas dopaść choćby dlatego, że go wcześniej skopałem. Na pewno się zemści.
Ale jak? Och jak!
Jak się bronić przed nieznanym?
Najlepsza obrona to atak. Haja!
Słuchaj, słowo daję. Trochę nadgorliwie zareagowaliśmy. Myślałem, że chcesz na...
Nie martw się, rozumiem cię. To był wypadek.
E, to się chyba nigdy nie skończy.
Możesz przewrócić ten kawałek gumy przy lewej stopie?
E, jasne, a co?
Bo tak nadstawiam drugi policzek.
Ty jesteś taki słodki, że niedobrze mi się robi.
Wiadomo już, że nic ci nie grozi i zostało ci jeszcze dwadzieścia minut.
Nic nas nie powstrzyma.
Gumballu Wattersonie, gdzie się chowasz? Chodź i bij się jak mężczyzna! Uha!
Ha, po raz pierwszy przyszedłem gdzieś wcześniej niż trzeba. Dobra, zaczynajmy.
No tak, jesteś zadowolony ze swojego wyglądu, bo to ostatnie zdjęcie, jakie ci robię.
I to jeszcze jak?
No dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy.
A, Hasiu!